Lecimy dalej. O. Dobra. Tu jest Edgar. Gdzieś. Tylko nie wiem, gdzie jest Edgar. Tam jest Edgar. Nie. Ja. I tutaj akurat Edgar dobrze gra, nie? Jak u nas był to jak zwykle beznadziejnie. <laughs> Dobra, leży. Chłopcy to rozkłada. S, S, S. Ja tu na niego czekałem, jak on tu przyjedzie, nie? Aż mu bombę sprzedam. Wiem, że jestem bardzo, ale to bardzo cicho, no ale się skupiam na grę, na grze. I widać, że to jakokolwiek działa, bo dobrze nam idzie i nie ginę. Ehm... Dobra, oj. No to... Mm.
Trzeba wlecieć w tego. Kurde! A żem wleciał, widzowie. Także wleciał, że mnie zabił. Co jest z chłopem nie tak? Chłop się nauczył grać. A ja przegrywać. Dostał aleluja. I się zaczął bujać. Jest, jest. Kolejna gierka wygrana. Lecimy dalej. Jak najszybciej, bo montażysta miał mało. No wiesz, że powycina coś. Mocna Wiksa. Wiksa wjeżdża na rejony. <laughs> Odwalam ich, późno jest. Nie. Ale żem... O, teraz. O, żem teraz poleciał beznadziejnie. Ja. Więc no, tak jak mówiłem na samym początku, zostawiamy suba, łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i, pisze, i piszemy w komentarzu pozdrów, to ja pozdrowię. Nieważne, że was na przykład będzie później dziesięć tysięcy, coś takiego. Tak czy siak was będę pozdrawiał. Nie. Ja myślałem, że on do mnie podejdzie. Ja pierdzielę. Ja myślałem, że on do mnie podejdzie. Zapomniałem, że ten bot jest upośledzony. No nie. Ja zapomniałem, że ten bot jest upośledzony. Ach.
Ja wam zrobię cięcie i wrócimy dopiero jak będę nie, gdzieś niedaleko. Sobie i tak dalej, to widzę, że woli e, grać w Brawl Stars niż Minecrafta. Więc zrobiłem e, Brawl Stars dzisiaj. Jutro będzie dopiero Minecraft. Nawet się postaram zrobić taki dłuższy Minecraft. Taki naprawdę, naprawdę długi. Dobra, jest. Mamy. Wyjdź, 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 wyjdź. Nie! Ja chcę wyjść. Dobra, wyszłem, wyszłem, wyszłem. Wyszłem, widzowie. Odbieramy. Aha, brakuje mi jeszcze. Fajnie. Zarobiście, że mi brakuje jeszcze dużo. No trudno, no. Lecimy dalej. Szukamy. dwudziesta piąta samo się nie wbije, nie? Tak każdy mówi. Myślałem, że tam pójdzie, tak szczerze. Bez bicia. Naprawdę to myślałem, że pójdzie, ale się nie udało. To tu przeskoczymy. Kit taki niefajny tu był. Dobra, leży. No kurde, on idzie za mną zamiast tam. Normalnie każdy by poszedł tam, a to nie. <laughs> Debil. Czy będziemy to mieć? Będziemy to mieć. Kurde. Nie uciekaj, no. Przecież zostanę tu i mi nic nie zrobisz. Albo zrobisz?
Dobra, jest. Mamy. Mało mi zostało już, widzowie, ale mamy to. dwudziesta ranga. dwudziestą piątą potrzebuję. A jak zostanie jeszcze dużo czasu, to jest właśnie specjal dla was, to wbijemy trzydziestą. Tak, czemu by nie? Wbijemy sobie trzydziestą, ładnie pięknie będziemy pykać. Nie no! Tak ładnie mi poszło, jakiś degenerat walony przyszedł i mnie zabił, no. Dobra, dwudziesta pierwsza, lecimy dalej. Nie godzina by nie było, godzina jest trzynasta, no czternasta już. Kurde, no za daleko. Niech wierzę go tak czy siak rozwalę później. A będzie zemsta. Się zemszczę ładnie. Ja mam to przygotowane specjalnie pod niego. Czekamy, czekamy. Aha! Nie podskoczyło mi. Ale bez sens. Ani mi nie podskoczyło i idealnie kie-, kiedy ja mu ulta walnąłem, to go zaczęło leczyć. Widać, że pechowy człowiek ma pecha. Co ja robię? Czemu ja do tyłu w ogóle lecę?
Idealny człowiek na swoim stanowisku. Co ja robię, ludzie? Aha. Nie no, zarąbiście, nie? Żebym się popisał teraz. <coughs> To piękna gierka wam powiem, widzowie. No nie, brawa dla mnie, nie? Brawa, brawa. Ale żebym to zepsuł. <clears throat> Mam nadzieję, że moderatorzy są cały czas na tej premierze i sprawdzają, bo ja nie wiem, czy ja zdążę i czy będę. Mam nadzieję, że ta. Ale nie wiem, nie wiem. Się zobaczy. A dam sobie moderatora w sumie na tym moim drugim koncie. I nie mam zielonego pojęcia, czy jutro będą odcinki. Czy jutro wrzucę odcinek, czy zdążę. To jest, to jest bardzo ciekawe, czy zdążę. S, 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 S. Dobra, tu ktoś jest. Ktoś jest. O, to jest, to jest, to jest z początku samego ten chłopek. Dobra. Trochę się nie przygotowałem na to, że on się da zestonować. Serio? Kruk rozwalił ją. X D? Coś chłopowi nie pykło. Way, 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 way. No i chcę wam jeszcze raz bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że jest to was tak naprawdę dużo, bo nie miałem zielonego pojęcia, że was aż tak dużo będzie.
Dobra. Zaprzyjaźnimy się. Schowamy się. To ja mam drugie. O, dobra, to. Dobra, dużo się tu widzowie dzieje. O Jezu, przepraszam. Bardzo dużo się tu dzieje. Dobra.
Dobra widzowie, nie dam rady dłużej, przepraszam was.